Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora kolejny raz odwiedzić jaskinię Batmana. sto osiemdziesiąt cztery elementy za sto pięćdziesiąt złotych katalogowo, Walto naturalnie taniej, ale sama jaskinia jest jaskinią czteroplusową. No i jak najczęściej to bywało w zestawach czteroplusowych, jest tutaj zarówno Batman, jak i Joker. No ale nie ma Batmobila, jest za to Batwing, taki właśnie czteroplusowy i jak to w tych zestawach bywa, mamy tutaj też dużo naprawdę fajnych nadruków na elementach. Prezentuje się to w ten sposób, więc jeśli macie lat kilka albo macie w domu pociechy, które mają lat kilka i chcecie zacząć wspólnie przygodę z Batmanem, to wydaje mi się, że to naprawdę będzie dobry kierunek. Szczególnie, że mamy tutaj trzy minifigurki, są dwa pojazdy i jest naprawdę sporo akcesoriów. Mnie to przekonuje i w ogóle mam wrażenie, że w ostatnich latach to te czteroplusowe zestawy z Batmanem bywają lepsze niż takie dla nieco starszych odbiorców. No dobra, wiecie jak wygląda pudełko. Zobaczcie w takim razie, jak prezentuje się w środku. Joker robi totalną rozwałkę, wysypują mu się jeszcze jakieś kryształy z samochodu, więc wydaje mi się, że policja Lego City powinna się tym zająć. A Batman strzela do niego goframi z nadrukowanym logo, a Batgirl goni go Batwingiem. Czego tutaj nie wymyślono? Naprawdę dzieje się wiele i naprawdę uważam, że pod kątem tego, ile jest tutaj symboli Batmana, to jest naprawdę fantastyczny zestaw. No a ten nadruk z mapą w tle wygląda bajecznie. Naprawdę mi się to podoba, a to jest tylko czteroplusowy set. I chyba jeszcze tam jest świecący w ciemności pająk, jeśli dobrze widziałem, ale będziemy to sprawdzać za chwilę. No dobra, tutaj oczywiście możecie zapoznać się z tym wszystkim z bliska. Mamy też wykaz tych wszystkich akcesoriów, a tu z kolei jest jeszcze zaprezentowana funkcja zabawowa i zastanawiam się, czy to jest miotacz hajsu? Chyba tak. No okej. Okay. Wszystko w środku elegancko zapakowane. Mamy tutaj papierowe torby. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Jest płytka luzem, jest podwozie do samochodu Jokera spakowane luzem. No i jeszcze taka ramka, a tutaj mamy spakowane instrukcje i tak się zastanawiam, kiedy to się wszystko wyrówna, czyli jeśli będziemy mieli papierowe opakowania na klocki, to i instrukcje będą zaklejone bez tej taśmy klejącej albo po prostu wrzucone luzem, choć wiecie, to jest takie dziwne. Nieduży, niedrogi zestaw i mamy to w kopercie, a kupujemy inny, nieduży zestaw, niedrogi i instrukcja jest pognieciona. Totalnie rzecz niezrozumiała. I sama instrukcja jest podzielona na aż cztery części. Mamy Batwinga, mamy tutaj pojazd Jokera, jest i ten fragment, powiedzmy, takiego więzienia, a tutaj znajdziemy już główną część Batcave'a. No to co? Poskładam i zaraz do Was wrócę.
Ten zestaw jest naprawdę top. Ile tutaj jest nadruków, ile tutaj jest naprawdę świetnych, przydatnych elementów, to głowa mała. Dawno nie miałem takiej frajdy z jakiegoś zestawu, który jest oznaczony napisem cztery plus. Absolutnie wszystko tutaj mi się podoba. No i żeby wam to udowodnić, zobaczcie, jak prezentują się te konstrukcje. Batcave został wyposażony w więzienie oraz w miotacz batmańskich nietoperzy, które są po prostu takimi okrągłymi tajlami dwa na dwa. No i teraz możemy robić rozróbę. To naprawdę całkiem fajnie strzela. Mamy takie dwa elementy, więc możemy sobie nimi miotać. Mamy też cele i w samej celi znajdziemy trochę wyposażenia. Jest tutaj, nie wiem, chyba siku zostało i hot dog. Bardzo dziwne wyposażenie jak na więzienie. Możemy sobie oczywiście otworzyć kraty w taki normalny, cywilizowany sposób, ale możemy też to zrobić w taki sposób, popychając po prostu te drzwi i je wyważając. I mamy też pająka, który świeci w ciemności i naprawdę bardzo dobrze to robi. A jeśli chodzi o główną część Batcave'a, no to nieco sobie teraz podnieśmy może kadr. I wygląda to następująco. Fantastycznie prezentuje się ten nadruk, który pojawia się na szybce. Mamy tutaj pokazany pojazd Jokera, mamy też samego Jokera, są jakieś mapy i tak dalej. Naprawdę wygląda to fantastycznie. Tu też pojawia się komputer. No i jest miotacz pieniędzy. I tak się zastanawiam, czy to jest po prostu imitacja tego, że Joker ukradł jakieś pieniądze i one tutaj będą latać, czy po prostu Bruce ma tyle siana, że postanowił miotać w Jokera właśnie plikami gotówki. Nie mam zielonego pojęcia. Ale jeszcze tutaj mamy nietoperza. Tutaj mamy nadruk logo Batmana. Naprawdę wygląda to fajnie. No z drugiej strony bez szału. W sumie tutaj nie wiem, co możemy sobie postawić. Może po prostu schować minifigurki. Pora na pojazdy. Samochód Jokera idealnie odnalazłby się w świecie aut Pixara, bo wygląda naprawdę na taki przerysowany samochód. Tutaj mamy szeroki uśmiech z takimi żółtymi zębiskami, ale wygląda naprawdę całkiem przyzwoicie. Zmieścimy do środka minifigurkę, mamy siedzisko, mamy kierownicę, jest wszystko, czego potrzebujemy. Prosta, ale naprawdę poprawna konstrukcja, a jeśli chodzi o tego miniaturowego Batwinga, on wygląda naprawdę uroczo, no bo zobaczcie, ma skrzydła, ma tutaj te uszka, możemy w środku sobie usadzić figurkę, są jakieś wydechy, lata ogień, no i są też znowu logówki Batmana, które pojawiły się już wcześniej w tej wyrzutni. Naprawdę spoko opcja, mnie to przekonuje, tylko w sumie nie wiem, jak można sterować takim ustrojstwem za pomocą kierownicy, ale okej, przecież ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Trzy minifigurki, każda z nich wygląda bardzo dobrze, naprawdę uwielbiam te nowe maski Batmana. W końcu nie mamy tych durnych białych opasek na główce, tylko po prostu mamy takie białe wypełnienie w masce. Bruce z drugiej strony jest nieco bardziej ześlony, ma bardzo klasyczny nadruk na torsie. Jeśli chodzi o Jokera, ten też wygląda bardzo klasycznie i lubię taką wersję klauna. Mamy szeroki uśmiech z żółtymi zębami, z tyłu nie mamy alternatywnego wyrazu twarzy. W sumie wystawałby tylko niewiele, tak jak często w Lego City, ale na szczęście go poskąpiono. No i co do samego wyglądu torsiku, jest dużo detali, ale i tak brakuje, żeby ten nadruk został przeciągnięty na nóżki. A na wyposażeniu znajdziemy jakiś taki hmm, automat do generowania dziwnych zielonych bombli, pewnie z tego ukradzionego kryształu. Batgirl wygląda naprawdę bardzo fajnie, ma tutaj ten szpon. I jeszcze możemy zobaczyć, że buźka z drugiej strony wygląda w ten sposób i co istotne, pelerynka jest dwukolorowa. Naprawdę fajne figurki, choć dość podstawowe. Gdyby każdy zestaw z serii cztery plus stał na tak wysokim poziomie, świat byłby piękniejszy, bo figurki są co prawda podstawowe, ale naprawdę mi się podobają, a cały zestaw jest bawialny, jest uroczy i jest zbudowany z naprawdę fajnych elementów. No i przede wszystkim ile mamy tutaj nadruków. Myślę, że będąc cztero czy pięciolatkiem miałbym całą masę frajdy z posiadania takiego zestawu i pewnie odtwarzałbym nie jeden pojedynek pomiędzy Batmanem i Jokerem. Co prawda mój wiek wcale mi w tym nie przeszkadzał i dokładnie to robiłem, ale naprawdę polecam wam ten zestaw nie tylko jeśli jesteście fanami Batmana, niezależnie od wieku, to jest po prostu set, z którego wyciągniecie wiele przydatnych rzeczy. To powiedziałem chyba wszystko. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!